Serdecznie zapraszamy Państwa do udziału w Śląskim Programie Podnoszenia Kompetencji Językowych i Komputerowych. W jego ramach mogą Państwo bezpłatnie wziąć udział w 100-godzinnym szkoleniu komputerowym albo 60, 120 lub 180-godzinnym kursie języka angielskiego, francuskiego lub niemieckiego. Wszystkie kursy są organizowane w formie stacjonarnej na terenie całego województwa śląskiego i są zakończone zewnętrznym egzaminem uprawniającym do zdobycia międzynarodowego certyfikatu komputerowego lub językowego. Szkolenie może być realizowane w godzinach rannych, popołudniowych lub wieczornych, a na życzenie słuchaczy również w trybie weekendowym. Najbardziej optymalną formą kształcenia z zakresu języków obcych jest kurs 120-godzinny realizowany w dwóch następujących po sobie etapach. Każdy z nich obejmuje 60 godzin dydaktycznych i kończy się egzaminem zewnętrznym. Jest to zdecydowanie najbardziej optymalna forma zajęć, umożliwiająca odpowiedni przyrost wiedzy. W zależności od stopnia intensywności, takie szkolenie może trwać od 3 do 6 miesięcy. Każdy uczestnik może sam zdecydować o preferowanym rodzaju weryfikacji kompetencji językowych zgodnych ze standardem Europejskiego Systemu Opisu Kształcenia Językowego. Program proponowanych kursów komputerowych obejmuje 100 godzin dydaktycznych i podzielony jest na 5 części poświęconych zagadnieniom związanym z pozyskiwaniem informacji, komunikacją w sieci, tworzeniem treści, bezpieczeństwem w internecie oraz szeroko pojętym rozwiązywaniem problemów natury technicznej. Każda z wymienionych części trwa 20 godzin dydaktycznych i zakończona jest egzaminem sprawdzającym nabyte umiejętności. Uczestnicy szkoleń językowych otrzymują na własność podręczniki kursowe, natomiast słuchacze szkoleń komputerowych oprócz podręcznika otrzymują też pendrive, notatnik i długopis. Ponadto projekt zakłada możliwość zdobycia samego certyfikatu bez konieczności udziału w szkoleniu. Egzaminy językowe przeprowadzane są w formie papierowej, a komputerowe odbywają się z wykorzystaniem platformy webowej. Do udziału w szkoleniach zapraszamy osoby, które z własnej inicjatywy chcą uczestniczyć w wybranym przez siebie szkoleniu lub egzaminie, zamieszkują na terenie województwa śląskiego, są osobami pracującymi na podstawie umowy o pracę, umowy agencyjnej, umowy zlecenie lub umowy o dzieło, a ich wiek mieści się w przedziale od 25 do 67 lat. Ponadto, zgodnie z zasadą równości szans, w pierwszej kolejności do projektu zapraszamy osoby po 50 roku życia, osoby posiadające wykształcenie maksymalnie średnie lub ponadgimnazjalne, kobiety, a także osoby niepełnosprawne.
Przypominamy, że zgodnie z założeniem naszego projektu osoby z niepełnosprawnością mają możliwość skorzystania z usług asystenta, tłumacza języka migowego, pętli indukcyjnej czy z innych wymaganych udogodnień w całym procesie rekrutacji i podczas trwania zajęć. Oferowane udogodnienia dostosowywane są do indywidualnych potrzeb uczestników. Osoby zainteresowane udziałem w projekcie zapraszamy na naszą stronę internetową www.perfectenglish.pl/projekty unijne, gdzie znajdują się szczegółowe informacje o projekcie wraz z regulaminem oraz dokumentami rekrutacyjnymi. Możecie też Państwo bezpośrednio kontaktować się z naszymi mobilnymi rekruterami dostępnymi pod numerami telefonów 662 413 464 lub 697 700 996, a także z pracownikami regionalnych biur projektu. Rekrutacja prowadzona jest w sposób ciągły w biurach projektu zlokalizowanych w czterech subregionach województwa śląskiego, przez mobilnych rekruterów, na spotkaniach informacyjnych w każdym subregionie, na zajęciach pokazowych oraz podczas indywidualnych konsultacji. Aby się zgłosić, należy kolejno pobrać formularz rekrutacyjny ze strony internetowej www.perfectenglish.pl lub odebrać go w naszym regionalnym biurze projektu, własnoręcznie wypełnić i podpisać ten dokument, przesłać formularz drogą mailową na adres rekrutacja@perfectenglish.pl, pocztowo na adres ulica Kościuszki 22 33 300 Nowy Sącz lub przekazać go pracownikowi terenowego biura projektu. W przypadku kontynuacji nauki należy również wypełnić test poziomujący otrzymany drogą mailową. Nasi pracownicy skontaktują się z Państwem po formalnej weryfikacji zgłoszenia. Serdecznie zapraszamy.